Siemka, witajcie, z tej strony ponownie Galajus, witam was serdecznie w odcinku, w którym zmienię wasze podejście troszeczkę do gry, bo po ostatniej aktualizacji nie zmieniło się tylko to, że pojawiło się targowisko, choć jego element jest dosyć istotny nawet i w tym odcinku. Dlatego też informuję was, że najlepszym solo ekspowiskiem dla ciebie oraz peta od levela powiedzmy siedemdziesiąt osiemdziesiąt do levela sto dziesięć, nawet sto piętnaście jest Ivravul. To jest taki dość ciekawy bosek, o którym będzie wiedzie, więcej opowiadał w pewnie dedykowanym odcinku co do jego e, samej instancji i, i bossa, i rarów i tak dalej. Natomiast tutaj skupimy się na tym, jak efektywnie go farmić, jak zdobywać rzeczy potrzebne do wejścia na niego w jak najbardziej wygodny dla was sposób. I nie bez powodu znajdujemy się aktualnie w tej lokalizacji, w której jesteśmy, czyli na bagnach e, niedaleko Trentis. Otóż tutaj możemy zbierać tak zwaną prastarą energię, która jest potrzebna nam do e, małych flasz wiedzy, bo tak, Ivravul teraz wymaga od nas małych flaszek, więc nie musimy za bardzo się namęczyć przy ich produkcji, e, żeby wejść na tego Ivravula. To jest pierwsze miejsce. Po drugie, potrzebujemy trzech właśnie tych prastarych energii oraz trzech zębów jadowych, które możemy wyfarmić, czy to z pająków, czy to farmiąc właśnie krzyżaka. I niezależnie od tego, czy chcemy farmić tego krzyżaka, czy chcemy skupować zęby jadowe e, sobie na ryneczku Lidla, targowisku, możemy po prostu sobie to bardzo, ale to bardzo niskim kosztem zebrać. I samo zbieranie, jak tutaj na przykład wariaty sobie też zbierają, jest bardzo, ale to bardzo wygodne. Dlaczego polecam akurat farmę z krzyżakiem? Z tego względu, że latając krzyżaka i mając na przykład alternatywny set albo jakiegoś alta do farmienia krzyżaka, możemy nie dość zebrać te nam potrzebne zęby, a możemy też zebrać po prostu jakieś rary, synergetyki, które będą po prostu przy okazji spieniężały, no, no, może nie spieniężane, będziemy je po prostu spieniężać, co spowoduje, że będziemy mogli sobie w bardzo wygodnym e, stopniu ogarniać mniejsze flaszki e, własnoręcznie, na spokojnie, inwestując no, stosunkowo niewiele czasu, a przy okazji mając okazję przynajmniej wyrównać te swoje wydatki lub nawet delikatnie zarobić. Te zebrane pieniądze, e, przedmioty oraz e, pięćset złota prze przynosimy do Darii i dajemy je tutaj. To jest aktualnie pierwsza część naszej imprezy. Oczywiście z targowiska możemy też zbierać sobie na przykład e, zęby jadowe. One są akurat w tym przypadku po dwieście, co nawet dla mnie jest całkiem ciekawe, bo ja po tyle kupuję. E, I też możemy kupić prastarą energię, która jest niestety nieco droższa, dlatego też bardziej polecam ją sobie zbierać. No i to jest pierwsza opcja, którą możecie realizować, żeby ogarnąć sobie flaszki po dwie, sztu-, dwie, dwie sztuki na jedno wejście na Ivravula. Druga część jest troszeczkę ciekawsza, z nieco bardziej znaczącym wykorzystaniem targowiska. Z tego względu, że małe flasze nagminnie wręcz cały, cały czas tanieją. Teraz już widzimy najtańsze oferty po pięć i pół ka za sztukę, więc teoretycznie możemy za no, średnio pięć sześć ka jedenaście dwanaście tysięcy, o może tak, kupić sobie jedną, jeden zestaw dwóch flaszek mniejszych na Ivravula, co powoduje, że ten wydatek jest diametralnie mniejszy niż to było jeszcze przed aktualizacją, kiedy na wejście były potrzebne nam średnie flasze. Średnie flasze chodziły po dwadzieścia pięć trzydzieści k sztuka, teraz ta cena nam się zrobiła nawet mniej niż połowa, jeszcze mniej, jedna trzecia około. Powoli się już ta wartość zbliża, więc jest to dla nas naprawdę zajebisty sposób na wejście tam. Dodatkowo, teraz jest dosyć mocno utarte, że ludzie wchodzą na Ivravula z orczym zielem oraz z lawą z Kemenak. Natomiast polecam o wiele bardziej zbieranie sobie halitu, z tego względu, że z jednego zebrania można zebrać na przykład trzy, cztery, pięć sztuk, chyba dwie też, e, halitu, co przyspiesza nam kilkunastokrotnie e, zbieranie tego. Halit jest w miejscu, w którym jest tutaj zrujnowana wieża i po drodze na Garthmoga, więc każda osoba, która już Ivravula leci, raczej wie, gdzie jest droga na Garthmoga i tam zbierzcie sobie właśnie ten halit i w ten sposób będziecie w stanie sobie na spokojnie to wszystko ogarnąć. Oczywiście drugą częścią jest potrzebna nam jeszcze, trzecią w zasadzie, potrzebne jest nam orcze ziele, które mimo wszystko jest dla nas e, surowcem bardzo potrzebnym. Zbieramy je oczywiście koło wejściu do, wejścia do chramu, tak jak idzie się na Fiodora. To jest taka dosyć istotna miejscówka, w której w zasadzie wszyscy muszą to zbierać. Oczywiście tutaj akurat jest mi bardzo smutno, ale halitu nikt nie wystawia, więc puszczam oczko dla handlowiczów. Lawa jest stosunkowo droga. Jest to składnik prawdopodobnie do jeszcze jakiejś flaszy, wielkiej flaszy zręczności. Natomiast uważam, że mimo wszystko ta cena jest dużo mocno, dużo, dużo e, przesadzona. No i orcze ziele. Tutaj jest akurat dużo taniej, można sobie to brać, e, ale też i też dużo tego nie ma w tej cenie. A też są osoby, które wystawiają po zaporowych cenach, więc trzeba to też brać sobie pod uwagę. No i teraz tak. Zapytacie mnie, no dobra, mówisz, że jest dużo taniej i dużo łatwiej ogarnąć wszystkie rzeczy potrzebne na, tym, na wejście na tę instancję. O, tu właśnie się zbiera, gdzie Ciubinio sobie stoi. Natomiast jaki jest zysk przy wejściu na tą instancję, przy zrobieniu jej, powiedzmy, że bez zgona? No to ja już wam tłumaczę tutaj zaś ładnie. Otóż ja robiłem jakiś czas temu, dwa miesiące około temu, czy miesiąc temu, farmę stu Ivravuli na około sto trzynastym, czternastym czy piętnastym levelu. Już dokładnie nie pamiętam, czy może sto szesnastym. To pamiętam, że dobijałem tam level i wbiłem tam około jedenaście dwanaście milionów expa, więc wychodzi delikatnie ponad sto ka expa za jedną instancję, z czego ja tam jeszcze przytrafiło mi się z trzy cztery zgony na całą farmę stu instancji. Ja wtedy za sto flaszek wywaliłem no prawie że trzy miliony. Teraz za sto instancji wywaliłbym, wydałbym Milion golda, milion sto. To jest równowartość jednego, dwóch rarków z tej instancji przerobionych na esencję. Niestety esencje aktualnie też potężnie tanieją, natomiast nie jest to aż tak straszne, jakby mogło się wydawać. Ponadto automatycznie częściowo może wam się zwrócić wydatek esencji, jeśli latacie w ekwipunku, e, który ich, e, je pożera i ekwipunku, który ładujecie. Więc przy stu instancjach macie niemalże pewność, że przynajmniej naładowanie, naładowanie ekwipunku esencji wam nadrobi. Niemalże pewność, dlatego że jeden do stu na pewno jeden rarek poleci, e, więc tutaj na spokojnie. No i tak jak mówiłem, exp jest naprawdę dobry. Ja jeszcze przy okazji, farmiąc tą instę, wbiłem swojemu tonowi z sześć sześć na sześć osiem level, jeśli się nie mylę, więc dwa levele dla peta też wleciały. Biorąc pod uwagę, że można na tej instancji spędzać bardzo dużo czasu i jak zauważyliście, ja to farmiłem na levelu sto, sto dziesięć ponad plus, a dla osób z niższym levelem, mimo to, że będzie dłużej, exp delikatnie wyższy również będzie, ryzyko zgona zależnie od profesji, ale też expo peta, kiedy będziesz mieć dobrze wyekspionego peta, będzie dużo, dużo e, fajniejsze. No i w ten sposób ja sobie na przykład wpisuję mała flasza w przedmioty, wybieram sobie tutaj najtańszą opcję, kupuję sobie dwie flaszki, wbijam się dosłownie za grosze na instancję i jestem po prostu zadowolony z tego, w jaki sposób to fajnie, sobie fajnie potrafi funkcjonować. Aha, no i tak, zapomniałem, że mam w depozycie te flaszki przy kupieniu. Jeszcze, nie wiem, czy przyzwyczajenie, czy, czy, czy coś, że tak mam czasami podświadomie, że, że te flaszki jednak lecą do mojego ekwipunku zamiast y, po prostu w to oto miejsce. No i ja sobie to biorę. Więc w ten sposób jesteście w stanie naprawdę fajnie, miło sobie ogarnąć naprawdę nie dość, że ekspowisko, nie dość, że ekspowisko peta, to jeszcze potencjalne farma esencji pod po prostu e, ogarnięcie sobie wszystkiego, co by się tylko chciało. Taka ładowanie, jakieś inne ogarnianie. No i przy okazji możecie to robić zupełnie sami, nie będąc zależni od nikogo. Licząc, że załóżmy wbiłem te dwanaście milionów expa w ciągu dwunastu godzin, ilość expa oczywiście wychodzi milion doświadczenia na godzinę, co jest naprawdę fajną wartością i w ten sposób też można naprawdę fajnie zrobić sobie postać, nie będąc zależnym od nikogo. I tak, częściowo nagrywam ten filmik dlatego, że chciałbym e, wam ruszyć troszeczkę rynek handlu flaszkami, z tego względu, że on jest troszeczkę hehe. Ja natomiast na tym nie zarabiam, bo osobiście to wolę jednak inne formy zarobku, natomiast niektóre osoby, jak malutkie levele crafterzy, będą bardzo chętnie i bardzo chętnie to już robią, farmić te rzeczy, żeby wam właśnie je sprzedać, żebyście w zasadzie wchodzili, wchodzili, wchodzili na instancję i wydawali im te swoje drobniaki na właśnie te flaszki czy półprodukty do stworzenia tych flaszek. W ten sposób możecie nie dość, że e, ładnie pobudzać rynek, to też w zupełności zajebiście siebie towarować, ekwipu-, e, ubierać, expić, po prostu zarabiać.
Czy to wszystko? Tak, to wszystko. Jeśli chcecie więc skorzystać z tej zajebistej rady, to nic nie musicie robić. Zostawcie co najwyżej łapkę w górę, jeśli wam się podobała. No i ja zapraszam was na kolejne odcinki już wkrótce, no i streamki codziennie wieczorkami. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej, hej, hej.